Witam wszystkich serdecznie. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o plenerze Polskiego Związku Twórców Sztuki, który odbył się już po raz 21. Zanim jednak przedstawię relację z tego wydarzenia, zapraszam Was do zasubskrybowania naszego kanału, żeby nie przegapić nadchodzących nowości. Nasz plener został zorganizowany w klubie Seniora Promessa, który jest siedzibą Polskiego Związku Twórców Sztuki, a zlokalizowany jest przy ulicy Powstańców Chocieszyńskich w Grodzisku Wielkopolskim. Głównymi organizatorami pleneru są Urząd Miasta Grodzisk Wielkopolski oraz Związek Polskich Twórców Sztuki. Komisarzem pleneru była prezes związku pani Magdalena Ścieżyńska. Głównym założeniem pleneru było ukazanie najbardziej ikonicznych obiektów znajdujących się w mieście za pomocą rozmaitych technik malarskich. Uczestnicy mieli do dyspozycji materiały z najwyższej półki, dzięki czemu mogli w jeszcze lepszy sposób oddać piękno miasta, jakim jest Grodzisk Wielkopolski. Jednak plener to nie tylko czas poświęcony na tworzenie przepięknych obrazów, ale także na pogłębianie i nawiązywanie nowych więzi pomiędzy związkowiczami. Idealną do tego okazją była wycieczka na wspólne ognisko, do którego dotarliśmy dość nietypowym środkiem transportu, jakim jest drezyna. Podczas podróży mogliśmy podziwiać przepiękne krajobrazy, które umiliły nam drogę do celu i sprawiły, że podróż do miejsca spotkania była jeszcze bardziej ekscytująca. Gdy tylko dotarliśmy na miejsce, czekały na nas przepyszne kiełbaski oraz gzik, który jest naszą regionalną potrawą. W międzyczasie mieliśmy okazję przyglądać się zabytkowemu składowi wagonów, które służyły jako środek transportu w różnych przedziałach czasowych. Plener był dla związkowiczów czasem świetnej zabawy, ale również czasem ciężkiej pracy nad swoimi arcydziełami. Efekty ich starań będziecie mogli zobaczyć już w najbliższą niedzielę, 9 lipca na 21. wernisażu pod tytułem Perełki Grodziska Wielkopolskiego, który odbędzie się na Grodziskim Rynku o godzinie 12. Serdecznie zapraszamy i dziękujemy za oglądanie.